Coś, co zawsze chciałeś zobaczyć. Jak wygląda praca w K F C. Dziś wcielę się w rolę menadżera lokalu i pokażę, jak wygląda praca na każdym stanowisku. Wszystko rozpoczyna się od dostawy świeżego kurczaka do lokalu. Ciekawostką jest to, że kurczaki w K F C nie są mrożone. Następnie kucharz ręcznie panieruje i smaży poszczególne elementy. Trafiają one do specjalnej szafy grzewczej, która zapewnia odpowiednią temperaturę i świeżość. Pracownik na stanowisku opiekuna jakości przygotowuje zamówienia, które składają klienci. Dla przykładu pokazuję tutaj moją ulubioną kanapkę Grander. Czy wiedzieliście o tym, że w K F C do przygotowywania kanapek są specjalne podgrzewane blaty? I to dopiero robi wrażenie. Za bezpośrednią obsługę klienta odpowiadają opiekunowie gościa. Przyjmują zamówienia na kasie oraz na linii drive. Zrobienie zimnego szejka to też żaden problem. Nad całością czuwa menadżer, który kontroluje, czy wszystkie procedury są przestrzegane. Dzięki szkoleniu mogłem poznać wszystkie stanowiska. Jak wypadło to szkolenie i czy nadaje się na pracownika, dowiecie się na TikToku K F C Polska. A co wy sądzicie o pracy w K F C? Dajcie znać w komentarzu.